Rozdział 5. Kuchnia pana Kleksa. W Akademii pana Kleksa nie było żadnych pracowników czy też służby. Wszystkie potrzebne czynności gospodarskie wykonywane były przez uczniów. Jedni byli odpowiedzialni za zamykanie i otwieranie bramy, inni za dbanie o ogród, inni za utrzymanie czystości w klasach, jeszcze inni za pranie ubrań. Tylko w kuchni niepodzielnie rządził pan Kleks. Uczniowie nie mieli tam wstępu, więc nie wiedzieli, jak dokładnie pracuje ich nauczyciel. Dopiero przed tygodniem Adaś został wyznaczony na pomocnika, z czego był niezmiernie dumny. Kuchnia w żaden sposób nie przypominała normalnej kuchni. Pełno w niej było puszek wypełnionych kolorowymi szkiełkami. Po przeciwległej stronie stały naczynia z jadalnymi farbami oraz ogromny zbiór najdziwaczniejszych pędzli i pędzelków. Przygotowanie zupy pomidorowej zajęło panu Kleksowi nie więcej niż 5 minut. Wystarczyło, że zmieszał ze sobą 3/4 pomarańczowych szkiełek, garstkę białego proszku, wody i kilka płomyków świec. Adaś przyznał, że była to najpyszniejsza pomidorowa, jaką jadł w życiu. W podobnie niewyjaśniony sposób przygotował drugie danie, którą była pieczeń, z tą różnicą, że upiekł niewielką porcję. Następnie przyłożył pompkę powiększającą i wypełnił nią całą brytwankę. Po obiedzie wszyscy chłopcy zabrali się za porządki, a pan Kleks rzekł do Adasia, że w końcu nadszedł czas, aby i oni coś zjedli. Na prośbę młodzieńca Ambroży przygotował mu omlet ze szpinakiem, kurczaka z mizerią i pierogi z jagodami. Sam zaś zjadł tylko 5 tabletek na porost włosów, co mu w zupełności wystarczyło. Następnie pan Kleks opowiedział, skąd wie, jak przygotowywać potrawy z jadalnych farb. Nauczył go tego doktor Pajchiwo, gdy ten przebywał w Pekinie. Doktor Pajchiwo odkrył mi również inne swoje tajemnice oraz nauczył mnie wszystkiego, co dzisiaj umiem. Następnie poszli do parku, gdzie zawsze spędzali poobiednie godziny. Tym razem bawili się w poszukiwaczy skarbów. Niektóre części parku przypominały dżunglę, gdzie ludzka noga nie postała od wielu lat i skąd po nocach dolatywały tajemnicze odgłosy i szumy. Adaś skumał się z Arturem i razem postanowili wyruszyć na poszukiwanie skarbów. Wzięli liny, latarki i nóż myśliwski, po czym ruszyli w drogę. W końcu dotarli do ogromnego dębu, na którym zauważyli bardzo dużą dziuplę. Postanowili do niej wejść. Musieli użyć liny, ale po chwili byli już w dziupli. Tam wyciągnęli latarki i zobaczyli kręcone, spiralne schody, biegnące w dół. Obaj ruszyli zaciekawieni, dokąd prowadzą. W końcu dotarli do sali, na środku której stały 3 skrzynie z pięknymi okuciami.
W jednej z nich znajdowała się żabka z koroną na głowie, która rzekła: Wiem, że jesteście z Akademii pana Kleksa i zupełnie bez potrzeby zabłąkaliście się do sąsiedniej bajki. Do bajki o królewnie żabce. Jeśli mnie dotkniecie, natychmiast przemienicie się w żaby i zostaniecie już tutaj na zawsze. Żabka powiedziała, że jeśli zostawią ją w spokoju, to będą mogli zabrać zawartość pozostałych skrzyń. W drugiej znajdował się bowiem złoty gwizdek, który zabrał Artur. W trzeciej złoty kluczyk, który przypadł Adasiowi. Niezgódka zaśmiał się z takich skarbów, zabrał Arturowi gwizdek i zadmuchał. Po chwili chłopcy unieśli się i przenieśli pod drzewo, w miejsce, gdzie zaczynali swą wspinaczkę. Tym razem jednak dziupli już nie było widać. Następnie chłopcy powrócili na miejsce zbiórki, gdzie uczniowie pokazywali znalezione skarby. Złote monety, sznur pereł, skrzypce ze złotymi strunami, kubek z ametystu, tabakierki, pierścienie z drogimi kamieniami, srebrne talerze, posążki z bursztynu i kości słoniowej i mnóstwo rozmaitych innych cennych przedmiotów. Adaś i Artur pokazali, co przynieśli. Kleks oznajmił, że ów kluczyk otwiera wszystkie zamki. Gwizdek natomiast posiada tę właściwość, że wystarczy na nim zagwizdać, aby znaleźć się tam, gdzie się być pragnie. W nagrodę za tak znakomite skarby Artur i Adaś dostali po jednym dużym piegu. Ponadto uczniowie mogli zatrzymać znalezione przez siebie skarby.